Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku czekają na was żniwa rzepakowe. Mam tutaj bardzo fajny, znalazłem sobie bardzo fajny kombajn właśnie e, marki Claas. Naprawdę jest to ciekawy modzik, w sensie no model moim zdaniem wykonany jest bardzo szczegółowo, bardzo dokładnie, no ogólnie świetnie wygląda ten kombajn, również działa bardzo dobrze, więc y, tutaj y, żniwa rzepakowe przy pomocy tego kombajnu to będzie przyjemność. No i tutaj jeszcze stoi y, Ursus z przyczepą. Wiadomo, ziarno trzeba gdzieś wysypywać. No i dobra, wsiadamy do tego kombajnu. Trzeba go oczywiście rozłożyć na początku. No i dobra, można już rozpocząć koszenie. Kombajn fajny, bo ma między innymi wytłumienie kabiny, to zawsze jakiś taki szczegół jest fajny. W ogóle jakoś ta szyba jest tak, tak fajnie zrobiona w tym kombajnie i tak fajnie przez nią widać, jak tak się o, o, pewne rzeczy się od niej odbijają, tak trochę jak w prawdziwym życiu, to tak fajnie wygląda. Fajniej niż na przykład w oryginalnych maszynach, plus tutaj się w środku co ma się ruszać, to się rusza, fajnie to wygląda, nawet tam widać, że na tym wyświetlaczu liczniki działają, więc no fajny modzik, naprawdę fajny modzik, polecam. Oczywiście link do jego ściągnięcia znajdziecie w opisie do filmiku. Niestety trochę ciasne jest tutaj to pole, na początku muszę sobie troszeczkę wykosić, żeby mi tu było później, muszę wykosić troszeczkę tutaj dookoła, żeby mi było później łatwiej zawracać. Sieczka się oczywiście fajnie tutaj pojawia na polu. Mod sieczki to jest coś, co ja lubię. Właśnie to jest taki, tego typu mod, który ja, ja lubię, który żałuję, że nie ma tego w oryginalnej grze. Nie zapowiada się na razie, żeby był w Farmingu siedemnaście. Nie widać tego było na zwiastunach. Chociaż kto wie, może dodadzą to tuż przed premierą, bo to taki szczegół. Zobaczymy. Pole jest to dokładnie to samo pole, na którym ten rzepak siałem jakiś czas temu. Czyli to pole obok sklepu z maszynami.
Kurczę, naprawdę jest fajny ten kombajn. Dopracowany. Nie ma też y, naćkanych skryptów nie wiadomo ile. No to zależy. Niektórzy lubią, jak jest mnóstwo skryptów, inni nie. Ja to jestem tak po środku. Trochę może być, ale też nie za dużo jakoś. No mówię, zależy co kto lubi. Amortyzowana kabina też jest i to działa w miarę dobrze. Często jak w modach jest amortyzowana kabina, to no ona za bardzo skacze, tak. Nie wygląda to wtedy zbyt dobrze. A tutaj jeszcze jest moim zdaniem w miarę ok. Tutaj żeby przyczepę nie przywalić, tylko. No cóż, za dużo tutaj nie będę musiał do tej przyczepy wysypywać, no bo rzepaku za dużo nie będzie. Rzepaku jest o wiele mniej podczas takiego młócenia niż pszenicy czy jęczmienia. Tym bardziej, że te pole też nie jest za duże. No ale powolutku, powolutku i sobie skosimy tutaj. Tutaj jest taka ciekawa sprawa, bo animacja e, ma inny kolor niż e, no, ten rzepak. Jest to związane z tym, że po prostu tekstura rzepaku na tej mapie jest inna niż rzepaku na, ory-, na oryginalnych mapach. A animacja jest, po, animacja jest dostosowana do koloru rzepaku, który jest na oficjalnych mapach i to tak widać, tak to śmiesznie wygląda trochę. Tu jest taki ciemny, a tu nagle się taki jasny robi. No ale to taki szczególik. Bez przesady, nie psuje kombajnu czy coś, nie że narzekam, tylko no taki mały szczególik to jest. Kurczę, no tak mi szkoda cały czas jest, że w farmingu nie ma marki Claas, w sensie w oryginalnych maszynach. To jest naprawdę takie fajne maszyny są tej marki, czy to kombajny, czy ciągniki, no Xerionem, Claasem Xerionem to bym sobie z chęcią w farmingu pojeździł. Czy naprawdę ogromna paleta maszyn zielonarskich, no po prostu Claas to jest olbrzymia marka. Kto wie, może kiedyś w tym Farming Simulatorze się pojawi, może w następnej części będzie to główna marka czy coś, bo jak będzie Claas yy, i jak pozyskają w końcu tę licencję Claasa, wiadomo, Claas jest tak duży, że to najprawdopodobniej będzie reklamowane jako główna marka Farminga yy, piętnaście, yy, Farminga, przyszłego Farminga, no to wychodzi na to, że Farminga dziewiętnaście, no bo w siedemnastce podobno ma, nie zapowiada się na to, żeby, żeby był Claas. No chyba że w D L C, ale no nie wiem, zobaczymy, czy to będzie w D L C. Różnie bywa, tego nie można przewidzieć.
No ale załóżmy, żeby był dopiero w dziewiętnastce, to wtedy by naprawdę tak Giant Software to reklamował, że mają Claasa, no bo to jest tak wielka marka. Tym bardziej mnie to dziwi, że to jest niemiecka marka i Giant Software jej nie może zdobyć. W sensie, no Giant Software główną siedzibę ma w Szwajcarii, ale też część zespołu, z tego co się orientuję, pracuje w Niemczech. Po prostu studio jest tak jakby na y, dwa pomniejsze, na dwie siedziby rozłożone, coś w tym stylu. Część siedzi w Szwajcarii, część siedzi w Niemczech. Y, A Szwajcaria, no to no nie są to Niemcy, ale no po niemiecku mówią, więc no bliżej Szwajcarii do Niemiec niż Polsce. O to mi chodzi, w sensie o wiele bliżej. Wchodzi, i też w pierwszych częściach farminga, czyli no w symulatorze Farmy dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, no czyli Farming dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, głównie były marki niemieckie, bo głównie im się udawało załatwiać marki niemieckie. W symulatorze Farmy dwa tysiące dziewięć był Fendt jako główna marka, w jedenastce był um, Deutz-Fahr i wiele innych takich pomniejszych niemieckich tam marek było, bo właśnie głównie na początku były marki niemieckie. Były też inne, ale inne marki to się zaczęły pojawiać bardziej w trzynastce, a tak to głównie bądź co bądź właśnie to były niemieckie marki, bo widocznie jakoś im się łatwiej może od tych niemieckich producentów pozyskiwało te marki, łatwiej im się było dogadać czy coś. No tylko właśnie Claas jest kurde niemiecki i z nimi się jakoś nie mogli dogadać. Nie chcę mi się wierzyć, że nie chcieli, bo to jest tak popularna marka, tak yy, yy, na pewno wielu graczy by chciało w nią zagrać, że no nie chcę mi się wierzyć, że Giant Software nie próbowało z Claasem prowadzić rozmów na temat udostępnienia, na temat wykupienia licencji. Być może to coś, to Claas jakoś nie, niezbyt, yy, niezbyt byli przyjaźni podczas rozmów, tak można się domyślać. Oho, tu mijaka zrobiłem. Tak by można pomyśleć, no ale znowuż ta nowa gra rolnicza, o której yy, wielokrotnie mówiłem w odcinku z serii pierwszej, w odcinkach serii pierwszej głównie o niej mówiłem, był też ostatnio ten zwiastun, ta analiza tego zwiastuna, no czyli ta nowa gra rolnicza Cattle and Crops, co ma wyjść pod koniec przyszłego roku. To jest zupełnie nowy projekt, nowa gra od nowego studia, całkowicie nowa gra i co? I już Claasa mają. No, ale już kiedyś o tym mówiłem, to nie będę się powtarzał. No więc w sumie może <laughs> zakończę tę spekulację, bo spekulować to sobie można. Będzie to będzie. Ale nie ukrywam, że naprawdę nad tym ubolewam, bo to jest jedna z tych marek, które chciałbym w końcu zobaczyć w tej serii. Jako oryginalne maszyny, no bo wiadomo, modów jest mnóstwo, ale Jako oryginalne maszyny to jest w mojej topce tych marek, które chciałbym zobaczyć. Oczywiście jeszcze oprócz wielu innych marek, na przykład jakich? Oczywiście wielu polskich marek. Naprawdę chciałbym wiele polskich marek zobaczyć w, w tych farmingach. Na to czekam, aż w końcu się zaczną one pojawiać częściej, bo na razie to tak słabo jest. W siedemnastce to będzie tylko Metaltech i Ursus, ale Ursus to taki strasznie biedny, że tak powiem, bo tylko te dwie maszyny do ta owijarka i ta przyczepa samozbierająca bez ciągników. A, no i oczywiście marka John Deere. Na John Deere'a to też czekam, aż w końcu będzie w, tej, w tych farmingach. W sumie możecie napisać, jakie wy marki chcielibyście zobaczyć w przyszłości w farmingach. Zawsze można pomarzyć. Kurde, kosze, kosze, kosze i tu jeszcze zbiornik się nie napełnił. No cóż, serio jednak rzepaku jest mało. Ten kombajn też nie jest jakiś specjalnie duży, więc akurat na tą mapkę to jeszcze się nadaje. Moim zdaniem. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki wielkogabarytowy kombajn z headerem dziesięciometrowym, tylko taki mniejszy, więc jeszcze tutaj się nadaje moim zdaniem. Fajnie się nim gra na tej mapce. No niewiele mi tu zostało z tego pola. I najprawdopodobniej w sumie, jak tak się zastanowić, to są to najprawdopodobniej ostatnie żniwa na tej mapce moje. Bo tak jak mówiłem w... O! Okej. Już jest kombajn pełny. Znaczy już jest zbiornik pełny, więc czas podjechać ciągnikiem. No więc o czym to ja? Tak, to są ostatnie moje żniwa najprawdopodobniej na tej mapce. Ogólnie w serii drugiej z Farming Simulatora piętnaście, bo tak jak mówiłem w ostatnim odcinku z tej serii, no to ta seria jest już na ukończeniu.
Dlatego, że no premiera Farminga siedemnaście lada moment i wtedy kończę tą serię, dlatego to są oficjalnie ostatnie żniwa. No i wysypujemy. Jak tak się zastanowić, to nawet i chyba jest przedostatni odcinek. Jak tak patrząc, kiedy jest premiera siedemnastki, to być może jest to nawet i ostatni, przedostatni odcinek. Ostatni nie, jak będzie ostatni, to, to dam znać oczywiście. Cóż, jak będzie już ten ostatni odcinek, to być może wtedy wrzucę save'a z tej serii. Chociaż nie wiem, czy jest sens, tak szczerze mówiąc, to aż się zapytam was, no bo mm, przykładowo taka seria pierwsza, tam mam pokupowane określone maszyny, porozstawiane na mapie i tak dalej. E, a tutaj ja nie mam kupionych i rozstawionych na gos-, postawionych na gospodarstwie ciągników czy maszyn, bo tutaj kupuję, jak kupuję ciągnik, to na jakiś odcinek, w następnym odcinku używam innego i tamten sprzedaję, więc nie wiem, czy w sumie jest sens. Skoro i tak tutaj nie mam z reguły żadnych maszyn tak na stałe, jedynie to, co jest na polach, stan pól jest taki troszeczkę inny, więc nie wiem. To możecie napisać w komentarzu, czy chcecie save'a, czy nie. No bo skoro i tak nie mam tutaj kupionych maszyn, to nie wiadomo, czy jest sens taki save, bo tutaj w serii pierwszej czy w serii trzeciej, no to okej. Tam mam kupione maszyny, poustawiane i tak dalej, ale tutaj no nie jestem pewien, czy sens jest. No ale tak chcecie, możecie napisać. No i dobra. Żniwa skończone. Rzepak oczywiście nie za dużo, no bo rzepak nie sypie tak dobrze jak pszenica czy jęczmień, plus było to małe pole, no bądź co bądź. Jeszcze kombajn złożyć. No i dobra. Żniwa oficjalnie zakończone. Ostatnie żniwa na tej mapie. Okej, tak więc jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!